Witam. W dzisiejszym filmie przedstawimy kolejną spawarkę z oferty marki Sherman. Będzie nią DIGIMIG dwieście dziesięć X S. Spawarka DIGIMIG dwieście dziesięć X S to wysokiej klasy migomat umożliwiający spawanie metodą M I G, M A G, TIG Lift oraz M M A. Spawarka, jak widać, posiada innowacyjny wygląd, zwartą i solidną obudowę oraz duży i czytelny wyświetlacz. Do tej pory użytkownicy tego modelu docenili spawarkę za możliwość szybkiej i łatwej konfiguracji parametrów, o czym w dalszej części filmu, bardzo dobre parametry spawania, niezawodność oraz jakość i sposób wykonania. Urządzenie oferuje spawanie synergicznie w trybie M I G M A G dla kilku rodzajów materiałów. Programy synergiczne zostały tak dobrane, że prawie w ogóle nie wymagają wprowadzania korekt parametrów, co na tle podobnych urządzeń jest na duży plus. Mamy także dostęp do kilku dodatkowych ustawień, jak na przykład spawanie punktowe, indukcyjność czy wybór pracy dwutakt, czterotakt. Komora podajnika tego modelu dostosowana została do obsługi szpul drutu jedno- i pięciokilogramowych. W środku komory znajduje się solidny metalowy podajnik drutu oraz przełącznik uchwytu standard lub Spool Gun. Na frontowym panelu mamy przewód umożliwiający wybór polaryzacji. Wybierając ujemną, możemy spawać drutami samoosłonowymi. Standardowe wyposażenie tego modelu zawiera uchwyt spawalniczy M I G M A G T W piętnaście, przewód elektrodowy M M A oraz przewód masowy. DIGIMIG dwieście dziesięć X S wyposażony jest w duży, czytelny, ciekłokrystaliczny wyświetlacz L C D. Wybór funkcji oraz regulacja parametrów odbywa się z poziomu panelu. Nie ma tu głęboko ukrytych opcji czy trybów spawania. Przyciskiem Mode wybieramy metodę spawania. Możemy wybrać spawanie M I G M A G w trybie synergicznym lub w ustawieniach manualnych, spawanie elektrodą otuloną M M A lub metodą T I G z zajarzeniem łuku przez potarcie elektrody o materiał spawany. Wybrana metoda podświetlona zostanie na ekranie. W trybie synergicznym następnie określamy użyty drut spawalniczy oraz gaz osłonowy. Do wyboru jest drut stalowy w osłonie czystego C O dwa lub mieszanki z argonem, drut nierdzewny, drut samoosłonowy, drut aluminiowy czy też drut C U S I przeznaczony do lutospawania. Kolejnym krokiem jest dokonanie wyboru średnicy drutu. W ten sposób określone zostały wyjściowe parametry dla programu synergicznego.
Teraz jednym pokrętłem regulujemy wartość parametrów prądu i napięcia spawania. Parametry dobierane są według wgranych algorytmów dla wybranego drutu. Na wyświetlaczu pojawi się dodatkowo sugerowana grubość materiału dla określonych parametrów. Prawym pokrętłem w zależności od potrzeb możemy wprowadzić korekcję napięcia, aby dostroić urządzenie do indywidualnych warunków pracy. W metodzie M I G przyciskiem Function możemy dodatkowo wybrać i regulować dodatkowe funkcje, jak na przykład prędkość dojazdową drutu do materiału spawanego, indukcyjność, która wpływa na kształt i wygląd spoiny, mniej lub bardziej wypukła, a grafika na ekranie obrazuje zmiany względem wybranej wartości. Następnie czas upalania drutu Burn Time, pregas, czyli wypływ gazu przed spawaniem, spawanie punktowe, czyli określić czas, długość spawania, bardzo przydatne przy konieczności otrzymania każdorazowego ide-, identycznego spawu, na przykład w lutospawaniu. Oraz możemy określić tryb pracy dwutakt lub czterotakt. Wybierając metodę M I G M A G w ustawieniach manualnych, regulujemy niezależnie prędkość podawania drutu lewym pokrętłem, natomiast prawym określamy wartość napięcia spawania. Dodatkowe funkcje dostępne jak dla programu synergicznego. Spawarka DIGIMIG dwieście dziesięć X S ma wgrane programy synergiczne dla różnych rodzajów drutów spawalniczych. Na potrzeby filmu pokażemy spawanie aluminium, używając właśnie tego programu. Jak wiemy, spawanie aluminium metodą M I G do najłatwiejszych nie należy, ale nie z tym urządzeniem. Po skonfigurowaniu parametrów i odpowiednim przygotowaniu materiału oraz spawarki do tego rodzaju drutu, rozpoczynamy proces spawania. Za każdym razem spoina wychodziła idealnie czysta, równa i estetyczna, bez względu czy spawane były krótsze czy też dłuższe odcinki materiału aluminiowego. W trakcie spawania łuk jest stabilny, a jego dynamika utrzymana przez cały cykl spawania. Teraz zaprezentujemy spawanie drutem C U S I, czyli lutospawanie, wykorzystując w tym przypadku funkcję spawania punktowego.
Lutospawanie wykorzystuje się najczęściej do łączenia blach pokrytych warstwą cynku lub cienkich blach karoseryjnych. W tej metodzie chodzi o to, by wytworzona energia łuku była na tyle duża, aby roztopiła lut, w tym przypadku nasz drut, ale nie materiał, z którym pracujemy. DIGIMIG dwieście dziesięć X S jest zaawansowanym urządzeniem mogącym wszechstronnie wykorzystywać metody spawania. Oprócz spawania metodą M I G M A G pozwala dodatkowo spawać metodą T I G, gdzie zajarzenie łuku następuje przez krótkie i szybkie dotknięcie elektrody do materiału spawanego. Możemy w ten sposób spawać stale spawalne prądem stałym D C. Spawarka może także spawać elektrodą otuloną metodą M M A, gdzie możemy regulować funkcje jak V R D, Anti-Stick, Hot Start, Arc Force. Serdecznie zapraszamy do zakupu i współpracy z naszymi przedstawicielami na terenie całego kraju. Gwarantujemy serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Pozdrawiam.